Jest projekt dla nas ważny, jest to preferowana forma sprzedaży przez Cisco. Jest to forma sprzedaży, w ramach której zaangażowani są również nasi sprzedawcy, dlatego żeby zapewnić klientowi jak najlepszą obsługę. Ta najlepsza obsługa polega na tym tak naprawdę, że jeżeli firma potrzebuje z dnia na dzień tak naprawdę odpalić 100 słuchawek z chmury, to jest w stanie to zrobić, wykonując praktycznie jeden telefon, bo to jest kwestia dostarczenia telefonu i w call managerze uruchomienia usługi, czy też już bardziej zaawansowane rzeczy, bo tą samą Unified Communication można również uruchomić na telefonach mobilnych, nie tylko na telefonach IP, co daje dużą przewagę, bo można zatrudniać czasowo pracowników, uruchamiać im usługę, po czym wtedy, kiedy usługa się kończy, po prostu klient nie płaci, czyli klient płaci tak naprawdę za to, co używa, nie musi kupować nadmiarowej infrastruktury. Druga rzecz, Unified Communication z chmury pozwala również na wszelkiego rodzaju usługi wideo, czyli można zamówić tak naprawdę w Integrated Solutions usługę wideokonferencji na przykład. Potrzebujemy zestawić tego typu usługę na miesiąc, kupujemy ją na miesiąc, płacimy za miesiąc, potem wyłączamy. Czyli największą zaletą jest tak naprawdę elastyczność tego całego rozwiązania i jak również obniżenie kosztów. Co jest ciekawe, to podstawowy zestaw możemy kupić dla wszystkich słuchawek, które mamy w firmie, natomiast wybierać, jakiego rodzaju usługi dodatkowe chcemy włączyć już specjalizowanym użytkownikom. Nasze doświadczenia ze świata pokazują, że ta usługa jest praktycznie dla wszystkich. To znaczy zaczynając od firm typu Enterprise, ale również dla biur, które mają po 20, po 50 osób, które są bardzo dynamiczne, elastyczne, kupując dzisiaj 50 słuchawek, bardzo często nie wiedzą, ilu tych pracowników tak naprawdę będą mieli za rok, bo to będzie zależało od koniunktury. Tutaj chociażby ja przytoczę tą naszą inwestycję, jaką jest centrum w Krakowie. My dzisiaj mniej więcej wiemy, jaka liczba pracowników będzie na początku, ale w momencie, kiedy ta usługa dostarczana z Polski dla praktycznie połowy świata, tego zaawansowanego serwisu będzie popularna, to się może okazać, że my potrzebujemy z miesiąca na miesiąc 50 albo 100 nowych miejsc pracy postawić i w tym momencie jesteśmy bardzo elastyczni, kupując tego typu usługę. Wydaje mi się, że to może być bardzo, bardzo ważna oferta również dla public sektora. Jeżeli nasz public sector by się zdecydował przejść na taką usługę, To byłoby to niesamowite obniżenie kosztów na poziomie kraju, bo tak naprawdę w tej chwili każde ministerstwo, każdy samorząd lokalny kupuje wszystko tylko dla siebie i te koszty tak naprawdę się multiplikują. Jeżeli by to było jedno porozumienie na poziomie rządu z Integrated Solutions jako narodowym jednak prowajderem w postaci firmy matki z tyłu, to wydaje się, że wtedy nie ma potrzeby kupowania setek, czy myślę, że tysięcy nawet, jeżeli weźmiemy gminy pod uwagę, call managerów, tylko się kupuje jeden i w zależności od tego, jak jest zatrudnienie w administracji, reguluje się ilością słuchawek. Także z punktu widzenia kosztowego z kolei, to na pewno jest to ciekawa oferta również dla naszego public sektora. Także tak naprawdę dla wszystkich.